Projekt Regionalny System Gospodarki Odpadami Tczew powstał po to, by ilość odpadów deponowanych do ziemi była mniejsza, a uciążliwości zapachowe składowiska ograniczone do minimum. Realizacja przedsięwzięcia pozwoli odzyskać znaczną ilość surowców wtórnych i przywrócić środowisku wiele hektarów terenów zielonych, a także przyczyni się do zwiększenia ochrony wód gruntowych i energetycznego wykorzystania biogazu. Projekt obejmuje dwadzieścia pięć gmin powiatów gdańskiego, tczewskiego, malborskiego, sztumskiego i nowodworskiego. Zakład Utylizacji Odpadów Stałych w Tczewie rozpoczął działalność wraz z pierwszym dniem dwa tysiące pierwszego roku. Podpisanie listu intencyjnego, a co za tym idzie współpraca gmin w dziedzinie gospodarki odpadami, rozpoczęła się niecały rok później. Od złożenia wniosku o dofinansowanie unijne do jego otrzymania i podpisania umowy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej minęły dwa lata. W listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku podpisano umowę na budowę nowej kwatery składowania odpadów innych niż niebezpieczne i obojętne przy ulicy Rokickiej. Wartość inwestycji wyniosła siedem milionów sześćset jedenaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć złotych netto. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. Umowa o dofinansowanie została podpisana dwunastego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Finansowanie przez Unię sięga aż siedemdziesięciu siedmiu procent. To ewenement. Nikomu wcześniej nie udało się uzyskać tak dużych dofinansowań. Umowę podpisali Małgorzata Skucha, zastępca prezesa Zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Marian Cegielski, prezes Zakładu Utylizacji Odpadów Stałych Spółka z o o w Tczewie. Rok później, dwudziestego piątego maja dwa tysiące jedenastego roku, doszło do podpisania najważniejszego kontraktu opatrzonego numerem jeden.
Mamy zupełnie nową jakość, jeżeli chodzi o gospodarkę śmieciową. Miasto Tczew w tym momencie jest przygotowane do tego. Możemy się pochwalić jako jedno z nielicznych miast w województwie, które będzie posiadało własne składowisko śmieci i będzie posiadało własny, nowoczesny zakład utylizacji.
Jest to kontrakt na budowę zakładu utylizacji odpadów w Tczewie. Kontrakt składający się z trzech zadań. Budowa zakładu w Tczewie, stacja przeładunkowa w Stegnie, jak, stanowi-, jak również stanowisko przetwarzania odpadów budowlanych w Pelplinie.
Firmę ekologiczną buduje się co najmniej dziesięć lat. Tak w naszym przypadku ten pomysł powstał siedemnaście lat temu.
Podpisaliśmy największy i najważniejszy kontrakt wchodzący w skład tego projektu, najważniejszy pod względem wartości, bo stanowi aż sześćdziesiąt trzy procent wartości całego projektu, jak również zasadniczy kontrakt pod względem e, osiągnięcia przez projekt efektu ekologicznego.
Firmy, które wygrały ten przetarg, gwarantują dwie rzeczy. Po pierwsze, dobrą pracę, dobrą robotę wykonaną, ale z drugiej strony gwarantują, że technologia, która będzie zastosowana, jest naprawdę Najlepszą technologią, którą w tej chwili można wykorzystać do utylizacji odpadów. Co jest jakby gwarancją tego, że mieszkańcy Tczewa, a zwłaszcza mieszkańcy okolicznych osiedli, odczują wyraźną poprawę.
Nasza firma ma doświadczenie w tego typu realizacjach. Do tej pory zrealizowaliśmy kilka zakładów i realizujemy kilka zakładów utylizacji odpadów.
W technologiach utylizacji jest podobnie jak w rozwoju komputerów, że właściwie z roku na rok są lepsze, coraz bardziej ekologiczne. No i tak jak mówię dzisiaj, że kiedyś wszyscy bali się stacji benzynowych, bo było bardzo czuć. Dzisiaj nikt nie mówi, że coś, cokolwiek jest źle. No i do tego zmierzamy i taki zakład ma być u nas.
Nie byłoby budowy tego zakładu, gdyby nie pomoc Unii Europejskiej. Powód bardzo prosty. Zakład, zakład i nie tylko zakład, bo przecież tu jest również zamknięcie jedenastu składowisk odpadów w okolicznych gminach. Całość będzie kosztowała sto czterdzieści sześć milionów. Miasta Tczewa ani okolicznych gmin nie byłoby stać na to, żeby z własnych środków takie przedsięwzięcie zrealizować. Stąd też uzyskaliśmy dotację z Unii Europejskiej na poziomie około osiemdziesiąt pięć procent całości zadania, co jest jednym z lepszych wyników w skali kraju. Dzięki pieniądzom Unii Europejskiej będzie nam się żyło lepiej.